Czy wszystko jasne? Uwaga! Przygotować się. Rękę wystawiamy do startu. Gotów? Hop! Szybciutko. Strzał. Mocniej, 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 mocniej. Dobra, jest! Drugi, pupcia! Pupcia, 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 pupcia. Jest! Szybko, siadaj, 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 czas, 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 czas. Strzał. Jeszcze, mówiłem. Jest, jest, brawo. Dziękujemy, pierwsza para. Mierzymy czas, nie mów czasu, tylko zapisz. Nie mów, tylko zapisz. Tak, żeby ich nie widział. Druga para, zapraszamy. Młodzież, dawać. No śmiało, zabawa lat piętnastu, piętnaście lat ma skończone, możesz brać udział. Zapraszamy, zapraszamy. Śmiało, nie bójcie się. Nie bać się, nie bać się, tu nic złego się nie stanie. Zabawa balonowa. Następna para, jak? Jak się pan czuje przed konkursem?
Dobrze.
Da radę?
Tak.
A jak pani czuje? Źle. No ja też. Ja nie wiem, ja się czuję dobrze. Uwaga! Czy wszystko jasne? Stoper gotowy? Uwaga! Tylko nie oszukiwać ręką, trzeba się przytulić. Przygotować się, rękę wystawiamy do startu. Poczekaj. Gotów. Hop! Hop, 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 szybko, szybko. Jest! Mocniej! Mocniej, ścisnąć się! Ścisnąć się! Mocniej! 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 Wciskamy się, szybciej, szybciej! Mocniej! Jeszcze, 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 jeszcze! Jest! Pęk! Szybko pani bierze balonik. Na pupcie, szybko, na pupcie, pupcie, na pupcie. Mocno. Jest, dwa. Szybko, trzeci balonik, siada pan. Siada pan, oj, taki mały. <laughs> Za mały, a się cofnęłam, chciałam większego. <laughs> Większy, większy, lepszy. Dobra, druga para, trzecia para. No mówię, za mały balonik, gdyby był większy, to by skoczył bardziej. Pani Teresa. Pani Teresa, jak przed konkursem się czuje? Jak? Chyba piwo będziemy musieli wypić, co? Piwo będzie pić? Nie. Jak kolega się czuje?
Trzeźwy.
<laughs> Na trzeźwy. Trzeźwy. Uwaga, dzieciaki, zdjęcie wam zrobię. Dobra. Uwaga, przygotować się do startu. Hop, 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 hop. I raz, dwa, pupcia, pupcia, pupcia. Oj, taki mały balon, będzie ciężko. Nie, no nie, no. Szybko następny balon, dawaj, bo to oszukała, szybko. Pupcia, Teresa, pupcia, Teresa, pupcia, bo oszukałaś. Nie ma, nie ma, nie ma, ona oszukała. Bra Dobra, jeszcze raz od nowa, od nowa, bo to się oszukamy. Jeszcze raz, zrób stoper. Mamy trzy balony, starczy dla każdego?
Uwaga! Przygotować klata pierwsza. Przygotować się. Hop! Hop, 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 hop.
Ale do końca dobiegamy, halo.
Dawaj, dawaj. Mocniej. No, jest! Dwa! Pupcia, pupcia, Teresa, pupcia, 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 pupcia. Dawaj, dawaj. Mocniej. Jest, dwa, trzeci, trzeci. Siadaj, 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 Teresa, szybciej biec! Dawaj, i strzał. Mocniej, mocniej. No co jest? Dawaj. Jest. Następna para. Tu mamy pomocnika, dobrze się nie razi, ale jest okej. Następna para. To jest następna.
Większe balony.
Chrzestni. No nie dadzą, nie można, nie ma dmuchania. Mamy trzy balony. Uwaga! Gotowi? Jak przed konkursem? A jak pęknie gumka, e, balon, to co będzie?
No to pęknie, ma pęknąć.
No właśnie.
Luksus.
O! O! O to chodzi. Uwaga. Przygotować się do startu. Hop, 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 hop. Stoper działa. Mocniej, mocniej. Jest. Raz, dwa. Szybko. Nie ma, no za szybko, kurde. Pupcia, pupcia, pupcia. Szybciej, szybciej. Dawaj, dawaj, dawaj. Strzał. Jest. Dwa. Trzeci balon. Siadaj, siadaj. Siadaj. Na krzesło ty siadasz. Pani. Uwaga, strzał. Mocniej. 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 Dawaj. Jest. Ile bocian dzieci przyniósł?
<laughs> Dwoje.
Brawo. Brawo. Wszystkie pary? Uwaga, ja nie ogłaszam.